Wczoraj miało miejsce pierwsze posiedzenie połączonych Komisji Rady Miejskiej dziewiątej kadencji. Jak zawsze film, relacja z tego posiedzenia znajduje się na moim kanale YouTube w całości oraz na stronie w w w kropka janusz kowalski kazimierz kropka p l. Tam również zamieściłem zdjęcia. Możecie Państwo oglądać, możecie również Państwo wykorzystywać dowolnie te zdjęcia. I co istotnego, co chciałbym dzisiaj skomentować. Program, porządek, porządek obrad macie Państwo na samym początku. Możecie Państwo również wejść na B I P Kazimierz Dolny, tam jest w ogłoszeniach, w zaproszeniu jest porządek obrad, ale dwie rzeczy, które dzisiaj, do dwóch rzeczy, które się odniosę. Pierwsza rzecz to służba zdrowia, a druga inwestycja dotycząca budowy ujęcia wody w Cholewiance. Pierwsza rzecz, pierwsza sprawa to jest temat związany ze S P Z O S w Kazimierzu Dolnym. Na ostatniej sesji było pożegna-, pożegnanie pani wieloletniej pani dyrektor, pani Słotwińskiej. I wczoraj na komisję została zaproszona pełniąca obowiązki dyrektora, y, pani y, i y, księgowa tego ośrodka. I co się zaczęło? Zaczęło się grillowanie, rozliczanie, co, dlaczego tak i tak dalej. Oczywiście pierwsze skrzypce wiodła pani radna Bożena Zgierska, przez przewodniczącego Próchniaka nazywana Bożenką. Tak. I co się dzieje? Pani, jak już kiedyś sygnalizowałem, pani radna, która została przywieziona w teczce, nie była znana w ogóle w Kazimierzu, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tej pani nie zna, ale zdobyła największą, w hi-, no nie, największą w historii liczbę głosów zdobyłem ja w dwa tysiące dziesiątym roku, ale w tej kadencji dziewiątej, pokonując i Mariusza Stachyrę, i Maję, która kandydowała z naszego komitetu. Nieważne, ważne jest to, że ta pani jest zawodowa, zawodowo związana ze służbą zdrowia. No i dobrze, pełni funkcję przewodniczącej Komisji Zdrowia i bardzo dobrze, słusznie, ale zaczęło się punktowanie. Oczywiście możecie Państwo to wszystko wysłuchać, ale do czego zmierzam? Zarzuty, które były kierowane, nigdy wcześniej nie były podnoszone przez radnych, a ze szczególnym uwzględnieniem niejakiego Piotra Guza, radnego wielu kadencji, który od wielu lat zasiada w jakiejś społecznej komitecie czy w komórce związanej, nadzorującej pracę naszej przychodni czy naszego Z O Z u. Nigdy te uwagi nie były podnoszone. Również przewodnicząca, była przewodnicząca Komisji Zdrowia Renata Mokiejewska w minionej kadencji pozytywnie wypowiadała się na działalność, na temat działalności służby zdrowia. Zresztą ja nie jestem zapisany tutaj do naszego ośrodka, nie korzystam z pomocy, chociaż jak już kiedyś mówiłem, tam kiedyś doraźnie, sporadycznie z pomocy stomatologicznej i byłem zadowolony, nawet bardzo zadowolony. Nie znam niuansów, ale w czym jest rzecz? No rzecz jest w tym, że na raz, po wielu latach sielanki, na raz jakieś problemy wy, wy, wyrastają. Pytam was, pytam również pani Bożenki, przepraszam, pani radnej Bożenki, która e, zdaniem swojego partnera od szesnastu czy piętnastu lat jest związana z Kazimierzem i jako osoba, która e, zawodowo zajmuje się służbą zdrowia, czy pracuje e, w tym resorcie, nie było uwag? Zabrakło wczoraj na komisji pani, która nazywa się Monika Kubiś-Arbuz, która wprosiła się do tego Społecznego Komitetu Nadzorowania Służby Zdrowia w miejsce Ryszarda Rybczyńskiego, ale wczoraj jej nie było. To ona miała uwagi do wielu rzeczy i może słusznie, tylko trzeba, brakuje mi tu konsekwencji. Ale jakie zarzuty padały? Padały zarzuty, że w rejestracji za dużo pracuje pań. Po cichu, w przerwie były głosy, że tam za dużo jest emerytów, trzeba to wyczyścić. Tak sobie szeptali. Możecie zresztą Państwo zobaczyć w tych zdjęciach. Ja celowo te zdjęcia pokazywałem. No nie będę pokazywał uśmiechniętych lic pań, tylko robocze zdjęcia, które oddają tą atmosferę, która dzieje się podczas tych obrad, szczególnie ze szczególnym uwzględnieniem przerw. Tam się dzieją niezłe jaja. Tak jak już mówiłem, te rozliczenia E, mają w mojej ocenie jeden cel. Będzie czystka w służbie zdrowia, ale taka, że będzie po prostu, zostanie spalona ziemia. Więc panie, już tłumaczę, że będziecie musieli się wynieść z ośrodka, bo taka jest narracja. Została powołana komisja do wyłonienia dyrektora przyszłego. I kto tam zasiada? Piotr Guz, pani Zgierska, jest Leszek Mazurkiewicz, lekarz, no tutaj jest profesjonalista, ale państwo radni, wy nie reprezentujecie, to znaczy inaczej. W domach jesteście super gospodarzami, ale tu w Radzie Miejskiej podejmujecie możliwie najgorsze decyzje na najniższym poziomie. I również przy głosowaniu będziecie głosowali tak, jak wam będzie rekomendowała ta część władzy, która jest niewidoczna. Przedstawicielem tej, tego, tej sitwy jest burmistrz Artur Pomianowski i jego wojsko w postaci radnych oraz bezpośredniego zaplecza politycznego, co również wczoraj na zdjęciach można było widać. I w filmie również mam przebitki, które w czasie przerwy z- zrobiłem. Kiedyś to zamieszczę z komentarzem. I tak to, proszę Państwa, wygląda. Yy, jeszcze raz powtarzam, przez całe lata nikt nie miał uwag. Swojego czasu ja zabiegałem, czy, czy zwracałem uwagę na to, żeby w końcu dach wymienić na tej zozie, bo tam gołębie wpadały i wypadały, a jak była burza, to straż pożarna po burzy musiała wypompowywać wodę ze stropu. Tak to wyglądało. Udało się to zrobić i taka, i ta jedyna uwaga, co, co, co rzucała się w oczy. Natomiast jak działała, jak działają lekarze, których jest trzech i dwie pielęgniarki, plus tam dodatkowe na jakich tego. Zresztą całość możecie Państwo wysłuchać, bo wypowiadała się pani z ośrodka zdrowia, pełniąca obowiązki. To jest chyba pani lekarz i pani księgowa. Także niewiele dobrego się spodziewam. Natomiast z tego, co było można zauważyć, te nominacje na, na członków te, te, tego komitetu konkursowego, w cudzysłowie trzeba to wziąć, no to wyglądało to tak, że nie, nie będąca na, w, w czasie obrad e, pani Monika Kubiś-Arbuz, przewodnicząca samorządu mieszkańców, została powołana, nikt jej nie pytał o zgodę, <laughs> dlatego że to wcześniej pouzgadniali. I tak to się będzie działo, ale jedna rzecz, na co chciałem zwrócić uwagę.
Nic tak władzy nie umacnia, jak bierność obywateli. Naprawdę sugeruję przyjrzenie się tym wszystkim pozycjom i sferom naszego życia publicznego, bo oni nie odpuszczą. Oni nie po to zdobyli władzę absolutną, żeby tu liczyć się z zwykłymi mieszkańcami. Nie, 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 nie. Oni będą umacniać tych silnych, tak jak już sugerowałem, gdzie mamy w mieście do czynienia z kapitalizmem, feu, z kapitalizmem feudalnym, gdzie ci, co są przy korycie, będą deptali każdego innego, który będzie w minimalnym stopniu chciał zdobyć jakąś pozycję, która pozwoli godnie żyć. Tego nie ma i tego nie będzie, to zapewniam Państwa. I co więcej, drugim tematem ważnym była sprawa poruszona zresztą przez pana Opokę, dotycząca ujęcia wody w Cholewiance, bo na ten cel został przeznaczony łączna pula czterech, ponad czterech milionów złotych, na same odwierty milion sześćset. I proszę Państwa, dzieje się rzecz taka, że to, to są bardzo duże pieniądze, dużo wyższe niż można się spodziewać. Nie znamy zakresu tej inwestycji. Ja zapytałem, kiedy będzie zrealizowana ta inwestycja. Burmistrz nie jest w stanie odpowiedzieć. Tam się rodzi wiele, wiele pytań, ponieważ jednym z problemów, jaki może być, to zgoda, pozwolenie wodnoprawne, ponieważ w bliskim sąsiedztwie są już istniejące studni, nie należące do gminy i, i na te pytanie należałoby odpowiedzieć. Można też by zaprosić ekspertów, żeby powiedzieli trochę, bo to są rzeczy niebywałe. Ja akurat się tu będę trochę wymądrzał, bo wierciłem studnię i od y, pomysłu do realizacji, łącznie z pozwoleniami wodnoprawnymi, to wszystkie to jest góra pół roku czasu. Pan burmistrz dokonał jeszcze rzeczy innej, skandalicznej. Publicznie powiedział wartość kosztorysu inwestorskiego, czyli to, co wyceniła gmina, która opiera na, opiewa na ponad cztery miliony złotych, a to jest dokładnie sugestia dla podmiotów, które będą ubiegały się o wykonawstwo w drodze przetargu. No nic głupszego nie mógł pan, panie burmistrzu, powiedzieć. No. E, służę pomocą. <laughs> Wiem, że to się będzie, e, będą się zajady ze śmiechu robić co niektórym, ponieważ celem nie jest podnoszenie jakości życia w mieście i umożliwianie ludziom normalne życie, coraz lepsze, godniejsze, a godność to jest dochód, to jest poprawa życia e, codziennego, również warunków socjalnych, z którymi się borykamy, ale na ten temat poza Ryszardem Rybczyńskim niewiele ktokolwiek z radnych ma do powiedzenia. I to moje budzi poważne obawy, chociaż temu się nie dziwię, ale będę zwracał Państwu na to uwagę. Słuszną uwagę powiedział radny ze Zbędowic, możecie Państwo to odsłuchać, bardzo logicznie. I jeszcze raz wrócę, no bardzo rzeczowo odpowiadała pani Bożenka. To oczywiście tylko tyle, że w mojej ocenie była wystawiona jako tutaj yy, osoba, która ma dokonać tego przełomu i początku grillowania e, służby zdrowia. Było też trochę o przemocy domowej, wypowiadali się pracownicy MOPS-u. Na ten temat będę może kiedyś powiem coś za jakiś czas. Też możecie wysłuchać. Mamy przemoc głównie psychiczną, jest przemoc w szkole. I tutaj nie mieli do powiedzenia nic radni, nie mieli pytań. Nikt? Naprawdę? No dobrze. Przyjdzie czas, ja będę o tym mówił. Na razie tyle. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do komentowania.